Witajcie, Ancymon, jestem Mati, a dziś mam dla was trzy tematy. Jeden luźny pogadankowy, jeden żałosny, jeden dramowy, sami ocenicie. Zacznijmy od żałosnego. Ela Gawin, moi drodzy. W sumie tak zapowiadam wam temat żałosny, to albo Ela, albo Mazur, albo kogo byście jeszcze dodali do tej trójcy. Temat w sumie nie jest jakoś gigaważny, ale pomyślałem sobie, że jest początek tygodnia, a Ela chciała mnie ostatnio pozwać, więc czemu by się nie pośmiać i nie pokazać, kto tak naprawdę chciał mnie pozwać. Kilka dni temu Ela urządziła spotkanie z widzami. Tak, moi drodzy, Ela Gawin urządza spotkanie z widzami, ale nie to jest dziwne. Dziwne jest to, że na te spotkania przychodzą prawdziwi ludzie. Bo jaką cholerę? Też się zastanawiam. I to jest chyba największa tajemnica, której nie mogę rozwikłać. Dla żartu naprawdę są jej fanami, a może wszyscy robią jakieś badania. Powiedziałbym, nie znam, nie oceniam, ale w tym przypadku nie znam, ale oceniam. Może oni wszyscy są na jakichś studiach psychologicznych i wszyscy piszą magisterkę ze studium indywidualnego przypadku. Nieważne. Ważne jest to, co zrobiła pod koniec live'a. I nie, nie chodzi o jej wywrotkę, bo to się może zdarzyć każdemu z nas, no chyba że ta wywrotka jest zagłuszona dźwiękiem obalanych butelek. Widzieliście? No to zobaczcie jeszcze raz, tylko że uważnie.
Przeszukałam całą torebkę, nie mam nożyka.
Dla czujnego oka potwierdzę, dla tych nieświadomych wytłumaczę. Ela Gawin jest czarodziejem. Wychodzi z kadru, gdzie nie ma praktycznie już piwa w swoim kuflu, a później znika gdzieś i nagle pojawia się z piwem taką... Nawet tam nie ma połowy piwa. Czyżby Ela Gawin poszła do baru i wracając tak szybko wszystko wypiła? Nic bardziej mylnego. Ela Gawin schowała się za swoją widzką, żeby podejść do stolika obok i wlać sobie resztki, które zostawił jej jakiś poprzedni widz. Czajcie dopijać po kimś piwo, jasna dupa. Sytuacja była natomiast jeszcze bardziej żenująca, ponieważ nie tylko Ela została usunięta z tego lokalu.
Przepraszam bardzo, mam prośbę taką. Niestety panie prowadzą transmisję live i to nie jest dozwolone w naszym lokalu, więc bardzo byśmy prosili o to, żeby panie wyłączyły kamerę i się przeniosły gdzieś indziej, dobrze?
Odwrócimy? A to my sobie odwrócimy.
Nie, żeby się panie po prostu Żeby panie po prostu nie robiły tego na terenie naszego lokalu. To jeszcze jest nasz lokal i to jest kojarzone z naszym lokalem i po prostu nie wyrażamy na to zgody.
Aha. Dobrze, rozumiem. Dobrze.
Dziękuję.
To my się przeniesiemy na plac.
No to pewnie, gdzie byle nie jakby u nas, nie?
Dobrze, dobrze, oczywiście.
Ale dodatkowo wyrzucone z okolicy właśnie za dopijanie resztek.
Przepraszam bardzo, mam jeszcze jedną prośbę, ponieważ jakby cały czas są skargi i ludzie mówili nawet o wypijaniu im piwa, więc
No. Nie było nic takiego.
I serio cieszę się, że tacy właśnie ludzie chcą mnie pozywać. Na zakończenie dla samej Eli, która najprawdopodobniej zobaczy ten film i powie coś w stylu: no ten Mateusz Spysiński to... ja nie wiem, on wycina z kontekstu i oczernia mnie i ja złożę na niego zawiadomienie, bo ja nie dopijałam żadnych resztek. Ela, poczekaj. Jeszcze za dużo. Ja to zaraz wypiję i zostawię te resztki, ok? Zostawić w spokoju natomiast nie chcą, co po niektóre osoby, które w sposób negatywny, w sposób naganny zareagowały na najnowsze zdjęcie Sylwka Wardęgi, które opublikował na nowym podprojekcie ambasady o tajemniczej nazwie Hub w tytule. Pomyśleć, jak tam treści będą publikowane, raczej nie musimy. Natomiast Sylwek wjechał na grubo z pierwszym zdjęciem, na którym przykryty jest jedynie ręcznikiem. Piękny dziadzio. Każde polubienie to jedna pompka. Zrobienie wszystkich potrwa wiele dni, by dojść do formy. Kompilację wszystkich pompek druid wrzuci w jednym dodatkowym materiale i pokaże progres formy. Waleczka. I w sumie zastanawiałem się, dlaczego to zdjęcie wywołało aż taką burzę, szczególnie że podobnie bardzo było pół roku temu, jak Kacper Błoński wrzucił zdjęcie, na którym było widać mu tyłek. Sytuację skomentował również Revo, który jeszcze nie tak dawno był posądzany o lizustwo przez Gimpera. Jednego dnia Wardęga i Czajnik wrzucili nagie, no prawie fotki, obaj w ramach challenge'u. Może to już kwestia głowy przerytej internetem, ale w ogóle mnie to nie szokuje. Ot kolejny sposób na atencję, podobny do ogolenia się na łyso. A u was jak to wygląda? Komentarze? Jest to content, który śledzę, ale niech sobie wrzucają, jeśli widzą w tym cel. Atencję to dają mu takie osoby jak ty, które się spłakały. Czym się różnią ich zdjęcia od 99 zdjęć polskich influencerek? A na tweeta odpowiedział sam Sylwek.
Revo w ogóle napisał, że jest to jakiś sposób na zdobywanie atencji. Ja w ogóle to nie wrzuciłem nawet do siebie na profil, ten co mam 400 tysięcy followersów, tylko na ambasadę. A po drugie, zobaczcie, u mnie nic nie widać, nie widać tyłka, nie widać niczego. A dziewuchy wrzucają na Instagram co chwila, że wypięte pośladki i tak dalej i wtedy Revo nie pisze, że o, atencjuszki i tak dalej. Czemu jak facet wrzuci, że widać gołą klatę, to jest nagle, że o Jezu, Matko Boska, jak on w ogóle śmie, atencjuje się. A jak dziewczyna wrzuca Wypięte pośladki, że widać prawie całe ciało, to jest okej. Piekło mężczyzn.
Piekło mężczyzn. Trochę tak jest, nie? I wydaje mi się, że wynika to z tego, że jesteśmy obecnie zasypywani takimi zdjęciami, czy to na Instagramie przez jakieś influencerki, czy to na Twitterze dziewczyn, które promują i reklamują swoje płatne strony, na których sprzedają swoje płatne zdjęcia. Niby okej, bo obecnie jesteśmy coraz bardziej postępowi, ale jeśli jesteśmy coraz bardziej postępowi, to dlaczego ciało mężczyzny zaczyna wzbudzać kontrowersje, a ciało kobiety już nie? I dlaczego w momencie, gdy Sylwek Wardęga wrzucił zdjęcie, to komentarze negatywne są akceptowane i nikt nie mówi hej, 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 każde ciało jest piękne i nic nie powinniśmy komentować. Temat do zastanowienia.
Czemu jest tak, że dziewczyna może wrzucić tyłek na Instagram, a chłop to już by na przykład nie mógł? A tak się składa, że mam bardzo ładny tyłek. Ja będę wrzucał.
O, ja też mam ładną, ale wrzucał nie będę, mam żonkę. Natomiast na ostatnim live'ie kombinowaliśmy, jaka nazwa by do mnie pasowała najbardziej. Ancy Nude, Ancymon Matiego, Łysa Pała i w nawiązaniu do aktora nie Tom Hardy, a Matt Twardy. Nieważne, <laughs> i tak się nie doczekacie.
Jest coś takiego w społeczeństwie, że dziewczyny mogą na Instagramie, w social mediach robić więcej niż faceci? Pokazywać więcej ciała? Jest to jakby tak... Już nie wzbudza takich emocji, a jak chłop coś pokaże, to wola Boga, tu widać udo, jak on...
Również odpowiedziałem, ale ten wynik chyba był do przewidzenia.
Ludzie mnie w ogóle body shamingowali, że obleśny zwyrol. Przykro. <laughs>
A ja Sylwkowi napisałem, że jest piękny i żeby się nie smucił i serduszko nawet zostawił.
Skoro tak ludziom przeszkadza to zdjęcie, to ja je po prostu wrzucę na ten główny profil do siebie. Poatencjonuję się gołą klatą, bo mam mega fajną.
Tak też zrobił. To zdjęcie wywołało spore poruszenie, mimo że kompletnie nic na nim nie widać. Revo nazwał moje zachowanie atencjonowaniem się. Jak to jest, że gdy dziewczyna wrzuca wypięte pośladki, to luzik, ale gdy facet nie pokazuje nic, to robi się problem. Pojawiło się sporo komentarzy, że jestem obleśny, że takie coś wstawiłem. Nie mamy tym zdjęciem żadnych zasad, a tyle samo lub więcej można zobaczyć latem na plaży. Miejmy nadzieję, że Maja Staszko zabierze głos w tej sprawie i zajmie się naszym biednym Sylwusiem.
A wracając do tej atencji, to nie jest tak, że my wszystko, co publikujemy w A wracając do tej atencji, to nie jest tak, że my wszystko, co publikujemy. A wracając do tej atencji, to nie jest tak, że my wszystko, co publikujemy w internecie, to właśnie po to, żeby zdobyć tą uwagę widza, czyli atencję. Po co ja montuję film? Po co nagrywam to story? No chyba po to, żebyście je obejrzeli, czyli chciałem przykuć waszą uwagę. Po co Revo publikuje zdjęcia na Instagramie? Po co robi filmy? Nie po to, żeby ludzie je obejrzeli, czyli po to, żeby zdobyć uwagę widza, czyli atencję?
Chyba w internecie w ogóle wszyscy jesteśmy atencjuszami, nie? Robimy coś dla atencji i potrzebujemy tej atencji, żeby coraz więcej ludzi nas widziało, coraz więcej ludzi nas słyszało i coraz więcej ludzi po prostu o nas wiedziało. Słowa Revo tutaj przestrzelone, natomiast mam trochę żal do Tomka, że nie zareagował on mocniej w momencie, gdy rozmawiał z Gimperem. Gimper otwarcie mówił o zdradzie w związku, w momencie, gdy kobieta jest zmęczona, a Tomek nijak na to nie zareagował. Chłop ci mówi, słuchaj stary, ostatnio widzę swoją żonę, Zmęczona, niewyspana, dzieci płaczą, a ja do niej mówię: kochanie, nie mogę patrzeć, jak się tak męczysz. Idę na dziś. W żarcie mogłoby być to śmieszne, natomiast w życiu prawdziwym każdy człowiek powinien zareagować w jakiś sposób mocniejszy, czego tutaj zabrakło. Co prawda Revo odniósł się do tej sytuacji, pisząc: zakładam, że wiele osób widziało tylko wypowiedź Gimpera, więc tutaj dłuższy fragment z moim pytaniem konfrontującym jego poglądy. Cały segment był odnośnie otwartych związków, gdzie sam zapytałem, jaki wpływ na taką relację mają dzieci. Sugeruję, że powinienem ocenzurować Gimpera. To są jego poglądy, które ja mogę skomentować, w tym przypadku skrytykować. Natomiast nie zamierzam mówić o tym, co ma wycinać z podcastu i dbać o jego PR. Do ostatniego odcinka, w jaki sposób miałbym pomóc Gimperowi w wybielaniu się? Z czego? Z otwartego związku? Przecież tego dotyczył cały segment, w którym opowiadał o tego typu relacji. Tam nie było z czego się tłumaczyć, tylko opowiedzieć szerzej, jak jego zdaniem to działa. Jednak według mnie zabrakło tego tytułowego zgrzytu. O zgrzycie natomiast na pewno nie można mówić w przypadku iShowSpeeda, który w końcu spotkał Cristiano Ronaldo. Dla niewtajemniczonych Speed to streamer, który na każdym kroku podkreśla, jakim fanem jest Cristiano Ronaldo, jak jeździł na jego mecze, przeżywał bramki, oglądając je na transmisjach na żywo, latał za nim po całym świecie i w końcu mu się udało. W ogóle o tym chciałem powiedzieć? Po pierwsze, ładna pogoda, ładna okolica, więc tak na spokojnie można skończyć odcinek. Po drugie, ładna pogoda, ładna okolica, więc można troszeczkę urządzić sobie pogawędkę. W ogóle śmieszne jest to, że wydarzyło się to 2 dni temu, czyli 18 czerwca, czyli w dziesięciolecie mojego pierwszego koncertu Green Day'a, który również wydarzył się 18 czerwca, tylko że 2013 roku. I widząc, jak on reaguje na Ronaldo, jak pojawiały mu się... Ja nie wiem, na ile te łzy były prawdziwe, na ile... Ja wiem, że no to był stream, on słynie z takich bardzo mocnych reakcji, natomiast wydaje mi się, że w jakimś stopniu, w jakimś nawet większym stopniu te łzy i te emocje były prawdziwe, ponieważ ja pamiętam, jak udało mi się zrobić zdjęcie z Billim, jeszcze zanim wszedłem na scenę, jak byłem w Lublanie, to w Krakowie wiedzieliśmy, gdzie oni będą, w jakim hotelu. I najpierw byliśmy pod jednym, później okazało się, że mogło być w drugim, więc poszliśmy pod drugi. Później ktoś dał informację, że ktoś zrobił sobie właśnie z nimi zdjęcie pod tym pierwszym, więc znowu z tego drugiego biegliśmy pod ten pierwszy hotel, tylko żeby zrobić sobie z nimi zdjęcie. Następnie ktoś po raz kolejny wysłał nam informację, że są na zamku, więc od razu z tamtego hotelu podbiegliśmy na zamek, czekaliśmy i on sobie szedł razem ze swoją rodzinką i no i wtedy podeszliśmy do niego, zapytał, czy będziemy na koncercie, powiedzieliśmy, że tak, zrobił sobie z nami zdjęcie, tam było nas chyba 6 albo 7 osób i ja dosłownie wtedy się popłakałem ze szczęścia. Autentycznie. To nie, ja nie wiedziałem, czasem ludzie mówią, że o, popłakałem się ze szczęścia, bo coś tam się wydarzyło. I ja nie wiedziałem w ogóle, że takie emocje mogą człowiekowi towarzyszyć w momencie, gdy na przykład dzieje się taka sytuacja. Ale to jest tak, że słuchasz kogoś jakieś 10 lat, czy tam połowę swojego życia, w sumie słucham ich od 2006 albo 2005 roku, jakoś tak, no to będzie już kawałek czasu na pewno. I nagle widzicie tą osobę, nie? Nagle widzicie tę osobę, której jesteście ogromnymi fanami, których muzyka wam to dotyczyła, Boże, dotrzymywała Była z wami po prostu ta muzyka w gorszych i lepszych chwilach waszego życia i nagle tak o, idzie. Jak wasz sąsiad po prostu, tak o, jest taki prawdziwy, realny. I zrobiłem sobie z nim zdjęcie, on dopiero poszedł i emocje wybuchły. I płacz, i śmiech. Ja się śmiałem i płakałem. Dosłownie, nie że łzy gdzieś tam szklane oczy mi się pojawiły, tylko dosłownie płakałem ze szczęścia. Także fajnie było zobaczyć takiego właśnie Speeda, który zrealizował swoje marzenie. Fajnie było zobaczyć, że chłop się aż tak z tego będzie cieszył, <clears throat> szczególnie, że tyle na to czekał. Pojawiły się łzy, pojawiły się emocje i fajnie było to zobaczyć. I jestem ciekaw, czy wy kiedyś mieliście taką sytuację, że byliście czyimiś fanami i również to wywołało u was takie emocje, że aż się popłakaliście, albo się prawie popłakaliście, albo kogo byście chcieli spotkać na żywo, kto mógłby w was coś takiego wywołać. Tego jestem bardzo ciekaw. Ja po raz kolejny na pewno, jak będzie koncert Green Day'a, najpewniej w przyszłym roku to znowu pojadę. Za każdym razem w ogóle, jak ja już byłem chyba w Polsce 2 razy, Niemcy 4 albo 5 razy byłem na koncercie, chyba 4 razy. I za każdym razem, jak oni wchodzą na scenę, to jest płacz. Za każdym razem. Pierwszy koncert był w 2013, później był 2015, 16, później chyba drugi 16 albo 17. I teraz w 2022 albo pierwszym, drugim chyba. I za każdym razem te wszystkie daty dzieliły o lata różnicy. I za każdym razem, jak oni wchodzą na scenę, to jest płacz. Coś niesamowitego. Naprawdę fajna sprawa i zastanawiam się, czy wy też tak macie, z jakim zespołem, z jakim człowiekiem, z jakim aktorem. Piszcie koniecznie, będę czytał wszystko i chętnie oczywiście wysłucham waszych historii, bo takie historie się naprawdę fajnie czyta. Fajnie je poznawać, więc piszcie, będę czytał i odpowiadał. Dziękuję wszystkim osobom wspierającym, które zobaczyły ten film wcześniej. Tu macie Instagrama, tu macie Select Shop, a tu macie Republikę Smakoszy, moi drodzy, i macie kodzik. Fajny kodzik, 5%, 5%, bardzo smaczne jedzonko. Dawno nie było żadnej reklamy tutaj, więc zapraszam bardzo serdecznie. Pycha Catering, można ogrom wymieniać sobie w ogóle jedzonka. Na każdą porę dnia macie 4 jedzenia do wyboru i ja przed chwilą sobie zjadłem na przykład pizzę. A jest godzina 12:46. Można? Można. Pamiętajcie, co złego treninga, trzymajcie, cześć i bye. Czekaj, Ela. Jeszcze z połowa jest. Czekaj. Jak skończę, to ci powiem.